Dzień dobry Państwu. Jesteśmy po pierwszej naszej części dotyczącym więzienia Pawiak. Przeprowadziliśmy wywiad z panem Henrykiem, który przeżył Pawiak, a dziś zajmiemy się Pawiakiem na zewnątrz. Parę słów wprowadzenia do zasadniczego tematu o Pawiaku. Pawiak to należy szukać początków u profesora ekonomii Skarbka, który po podróży po Niemczech, Francji, Austrii wrócił do kraju i rozpoczął budowę więzień nie tylko w Warszawie, na wzór monachijski, ale również w Siedlcach, w Kaliszu. Pawiak budował Marconi w okresie caratu przez okres tysiąc osiemset dwadzieścia dziewięć do tysiąc osiemset trzydzieści pięć. Całą historię więzienia Pawiak możemy podzielić z grubsza na trzy okresy.
Konałeś pod gruzami, na barykadzie krwi twej ślad. Dla jednej tylko sprawy, dla wolności nie sławy. Krzyż! Powstańczy krzyż!
Okres pierwszy to jest carat. Byli tu więźniowie polityczni i kryminalni. Z więźniów politycznych, lewicujących i potem komunistycznych należy przedstawić takie nazwiska jak Wera Kostrzewa i Czerwony Kat Gołębie Serce, albo Krwawy Felek, jak Państwo wolicie, Dzierżyński. Z tamtego okresu należy pamiętać datę tysiąc dziewięćset szósty rok. Dziesięciu skazanych na śmierć zostało uprowadzonych z Pawiaka przez organizację Polską Partię Socjalistyczną.
Pawiak w tym okresie, o którym mówimy, caratu, liczył cztery kondygnacje, parter, suteryna, pierwsze i drugie piętro, budynka, budynku przeznaczonego dla mężczyzn. Wejście na Pawiak, które Państwo widzicie za mną, wyglądało nieco inaczej, bo było w kierunku pierwszego piętra i do góry. Oddział męski miał sto pięćdziesiąt metrów długości. Szerokość podawana tego budynku była raz dwanaście metrów, raz piętnaście metrów w literaturze, w której się Państwo możecie spotkać. W kierunku ulicy Smoczej Pawiak miał pięćdziesięciometrowy oddział dla kobiet. Oddział ten liczył też szerokość około dwunastu do piętnastu metrów, a na podwórku Pawiaka, naprzeciw, ale Serbii, naprzeciw pralni stał jednopiętrowy budynek, o którym powiem później. Pawiak, część męska, miała sto sześćdziesiąt sześć cel pojedynczych i dwanaście cel zbiorowych i przeznaczona była dla siedmiuset pięćdziesięciu więźniów. Drugi okres Pawiaka to okres Rzeczypospolitej, drugiej Rzeczypospolitej. Więzienie przeznaczone jest dla komunistów, dla działaczy związków zawodowych. Przeznaczone jest również dla Żydów z Bundu. Więzienie było również polityczne i kryminalne. Trzeci okres Pawiaka jest najtragiczniejszy. Rozpoczynają się pierwsze aresztowania między trzecim a czwartym października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Pawiak pęka w szwach od patriotów, od ludzi, którzy są związani z ruchem oporu. Na oddziale męskim jest dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt więźniów. Na terenie Serbii jest siedemset pięćdziesiąt kobiet.
Najtragiczniejszym rozdziałem będzie koniec października, rozpocznie się ten rozdział w trzydziestym dziewiątym roku, kiedy na teren naszego miasta dotrze czwarta Einsatzgruppen. Dowódcą będzie Bolt Beutel, tu będzie również Meisinger i bardzo tragiczną postacią w sensie morderstw na narodzie polskim będzie Ludwik Hahn. Proponuję zajrzeć Państwo do tego życiorysu i przekonacie się Państwo, że Ludwik Hahn ani Wieszatiel czy Wyłupek, mówię pseudonimy oprawców z czwartego Einsatzgruppen z Gestapo, nie ponieśli żadnej konsekwencji. Pawiak będzie w czasie okupacji niemieckiej za podwójnymi murami. Chciałbym Państwu powiedzieć, że pokazywaliśmy plan usytuowanie Pawiaka w okresie okupacji niemieckiej na planie, który będzie przy następnym naszym spotkaniu, na planie getta. Chciałbym Państwu pokazać ulice, które zostały i ulice, których nie ma i nigdy już nie będzie. Z ulic, które są do dzisiaj, to jest ulica Dzielna, na której w tej chwili jesteśmy, to jest oddział męski Pawiak, to jest oddział kobiecy Serbia. Serbia nie istnieje, przeprowadzona była trasa N S, mamy ją na drugiej mapie. Trasa N S planowana była przed wojną, natomiast po wojnie ona miała nazwę ulicy Marchlewskiego. Obecnie jest to ulica Jana Pawła drugiego. Pozostała ulica Gęsia, dzisiaj jest to Anielewicza, poszarpana ulica Pawia, fragmentami jest, jest ulica Zamenhofa i jest do dzisiaj. Natomiast nie ma ulic na przykład Mylnej, Wołyńskiej. Wołyńska ma część została tej ulicy, nazywa się Lewartowskiego. Nie ma ulicy Ostrowskiej, Libelta, Glinianej. Ulicy z mojej prawej strony, obecnej Alei Jana Pawła drugiego nie było.
Jest to ulica, która była robiona po wojnie. Przed moją twarzą bloki, które są dziś adres Dzielna siedem, w czasie okupacji niemieckiej Dzielna dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem. Była ulica, która miała pierwszą nazwę za murami, za drzewem, nazwę Ostrożna, potem ma nazwę Więzienna. Śladu po tej ulicy nie ma. Za Pawiakiem i za dziedzińcem Pawiaka może nam się uda wejść, jest poszatkowana ulica Pawia. Stąd nazwa Pawiak. A nazwa Serbia była z tego okresu, kiedy więzienie w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem było szpitalem dla wojny turecko-rosyjskiej zwanej serbską. Stąd ta nazwa Serbia pozostała. Kamień upamiętniający sfilmujemy i pokażemy Państwu, gdzie było to więzienie dla kobiet. Pierwszym pomnikiem, który powstał w Warszawie, był pierwszy pomnik bohaterów getta. Jeżeli Państwo nie wiecie, to podpowiem. Są dwa pomniki. Ja mówię o pierwszym, natomiast szczegóły powiem później, kiedy będziemy omawiali ślady getta warszawskiego i kiedy dojdziemy do tamtego pomnika, pokażę, jak to wyglądało. Pomnik ten powstał w morzu gruzów w piątą rocznicę wybuchu powstania w getcie. Na otworzenie Pawiaka jako mauzoleum walki i męczeństwa czekaliśmy dwadzieścia jeden lat, a na pomnik Powstania Warszawskiego czekaliśmy czterdzieści cztery lata. Przez Pawiak przeszło ponad sto tysięcy ludzi. Z tego siedemdziesiąt tysięcy zostało wywiezionych, ponad trzydzieści siedem tysięcy zostało rozstrzelanych.
Te tablice, które Państwo widzą za mną, od strony Jana Pawła drugiego Alei jest tablic jedenaście. Za mną, po mojej lewej ręce, są pozostałe tablice w liczbie dziewięciu. Tablice przybywają. Ostatnie dwie tablice poświęcone były Hotelu Polskiemu na ulicy Długiej, nazwijmy to aferą, ale bliższe szczegóły w następnych spotkaniach. Natomiast jedna z ostatnich tablic poświęcona jest tematowi K L Warschau. Proszę Państwa, w okresie od listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Pawiak jest za podwójnymi murami. Jest za własnymi murami i za murami getta. Pawiak otoczony jest murem o wysokości sześciu metrów i od ulicy Więziennej, którą pokazywałem, i od ulicy Pawiej są zwyżki. Na zwyżkach są albo M G czterdzieści dwa, albo M G trzydzieści cztery. Założenie, które Państwo widzą za mną, zostało oddane do użytku w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, w sierpniu, na dwudziestą pierwszą rocznicę wysadzenia Pawiaka w powietrze. Jak wyglądała likwidacja Pawiaka? Rozpoczyna się pod koniec lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Na terenie Pawiaka będzie ponad dwa i pół tysiąca więźniów. Z tego tysiąc czterysta mężczyzn załadują w transport do Gross-Rosen, natomiast czterysta kobiet zostanie wywiezionych do Ravensbrück.
Niemcy nagle zwolnią trzysta osób i rozstrzelają w ruinach getta dwa razy po sto osób. Lekarz S S zastrzykami z fenolu uśmierci dziesięć osób, w tym zatrzymanych członków oddziału Osjan, o którym wspominałem, omawiając Powązki cywilne, czwartą bramę, tych, którzy brali udział, czy mieli wziąć udział w ataku na pierwszym, na Pawiak, bunt, dziewiętnasty dwudziesty lipiec tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. Oddział trzeci. dwudziestego sierpnia przyjeżdża na teren Pawiaka Sprengkommando. dwudziestego pierwszego Pawiak wylatuje w powietrze. Serbia również. Chciałbym Państwu powiedzieć, że w czasie Powstania Warszawskiego brany był pod uwagę atak na Pawiak. Otrzymał go obwód pierwszy, rejon czwarty, batalion Łukasiński, pierwsza kompania. Pierwszego sierpnia atak nie doszedł do skutku. Drugi atak nastąpił trzeciego sierpnia. Pierwszą kompanią batalionu Łukasiński nie powiódł się. Na terenie Pawiaka załoga niemiecka jest kompletnie wyposażona, liczy sto pięćdziesiąt osób i jest to działanie tej grupy na kierunku Reinefartha. Piątego sierpnia wyzwolona jest Gęsiówka. Obóz jest na rogu Lubeckiego, nieistniejącej ulicy, i Gęsiej. Dziś to jest Anielewicza. Założenie Pawiaka zrobił wspaniały polski architekt, który zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, Romuald Gutt.
Kraty zaplanowane były i pomnik przez rzeźbiarkę Kan Puciłowską Zofię. Opracowanie plastyczne i rzeźby w murze Tadeusz Łodzian. Z rzeczy oryginalnych przed Pawiakiem zachowały się dwie rzeczy, na które Państwu chcielibyśmy zwrócić uwagę. Jest zachowany oryginalny fragment bramy i drzewo. Na temat drzewa nieco dłużej i stanę bliżej tego drzewa. Drugim świadkiem martyrologii pawiackiej było drzewo, wiąz, który w okresie okupacji nie był wielkim drzewem, ale widział, widziało drzewo, co działo się na tym terenie. Dwadzieścia lat drzewo chorowało, ale było utrzymywane w stanie żywym. Potem niestety uschło. W dwa tysiące czwartym drzewo uschło. Drzewo zostało wycięte, drzewo zostało pocięte i ponumerowane konary i pień i zostało wywiezione do Gliwic. W Gliwicach wykonano odlew drzewa, który jest za mną. Odsłonięto go w dwa tysiące piątym roku. Drzewo odsłaniał prezydent Lech Kaczyński i marszałek Struzik naszego województwa. Zwróćcie Państwo uwagę na tablice, które są na drzewie. Drzewo spełnia rolę, którą Państwo widzą, a miało to trochę wyglądać inaczej, o czym za chwilę. Chciałbym Państwu pokazać, że od momentu odsłonięcia mauzoleum Pawiaka ci, którzy przeżyli i rodziny tych, którzy zginęli, wieszają tablice.
Chciałbym, żebyście Państwo zobaczyli wiek tych ludzi. Na przykład za mną dzidek Marian Korzybski, lat siedemnaście. Zwróćcie Państwo uwagę, że mordowane były dzieci. Dziecko, kapłan Paweł, synek, lat siedem. Kapłan Sylwester, syn, lat siedemnaście. Były mordowane dzieci, o którym wspomniałem. I macie Państwo tablice martyrologiczne poświęcone tym, którzy zginęli na Pawiaku.
Piosenki o mojej Warszawie.